Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy grali sobie Among Usa. Jako że dawno nie nagrywałem, to dzisiaj będzie Among Us. Mogą następnym komputerem ze mną. Dołączamy do pierwszej gry. Jak widać, mam tutaj zwierzaczka. Ale poczekam chwilę i powiem wam, czy się udało zbierać osób troszkę. Zmieniłem grę, ponieważ tamtej nie chciałem dołączyć ludzie, ale może tutaj się uda być chociaż kimś fajnym. Uuu, mamy już mocny początek. Impostor znowu. Jak najbardziej jest w porządku. Idziemy sobie teraz do elektryka. Oczywiście głosowaniami nie będę was zanudzał. Udało się. No to ja tam nie będę was zanudzał, zaraz się widzimy. Po pierwszym głosowaniu nikt nie wyleciał. Mamy tutaj skipa. Oczywiście film nie będzie jakiś super. Nie wiadomo jakiej jakości, no ale staram się. Ale cooldown duży jest. Ja tutaj próbuję tak się teamować, chociaż nie wiem, czy mi to będzie wychodzić. A ten Sekna za dużo wie coś. Zamykamy trochę drzwi. Tutaj próbuję się jakoś teamować, żeby no nie było, że jesteśmy razem. O! Włączyłem sobie taki reaktor, bo nasi impostorzy tutaj trochę śpią z tym reaktorem. Niby trójka jest. A to tutaj też się nie będę was zanudzał. Widzimy się zaraz. W skrócie aktualnie mogą nam wyrzucić naszego impostora ostatniego.
Ale no, zobaczymy, co będzie z tym. Ogólnie nie wiem, czy to jest jakiś błąd, ale zawiesiło się coś, bo jest 0 sekund. Ale dalej nic się nie dzieje, jakby nie przenosi nas z powrotem do gierki. Nie wiem, co to się stało. Dobra, czekamy, aż coś się stanie. Ludzie już zaczęli wychodzić. Ja tu się staram pisać, żeby po prostu przeskipali tą rundę i... Ale coś nie wychodzi im. Dobra, nieważne. Po prostu zmienimy arenkę. Mamy jakąś tam arenkę. Teraz czekamy, aż ludzie włączą i gramy. Dobra, czekamy na co. O, jednak nie, zostałem. Ogólnie mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeśli tak, to dobrze. Nie. No już nie tym razem. Crewmate. No dobra. Skoro nie mamy kluczyków, ani nic, to chyba nie pozostaje nam nic innego, jak iść. Czekajcie, gdzie jest specimen? Tu ma. Czy chyba się udało nam task tego zrobić? Tak, udało się. Dobra, co tu się stało?
Niestety mam quick shot. No ale dobra, to nie. Już trudno, grajmy tak. A właśnie, jak wam minął dzień? Nie, dobra, nieważne to. A właśnie, będziecie woleli... Zobaczymy, czy wam się spodoba Among Us. Najwyżej wrócimy do nagrywania My Summer Car. Po tej rundzie skończymy film. Ale jeśli wam się spodoba, to możemy sobie taką serię zrobić. Oho. Skoro już jesteśmy, to zrobię kartę. No w końcu. Ile można? O, ja sobie z pomarańczowym idę do dekontaminacji. O tu. Tu, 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 tu. Mamy! Został nam został ostatni task. Więc raczej na spokojnie, nie śpieszymy się. Może dosłownie druga część taska. Tutaj, oho. Widziałem to, jak uciekał. Uciekał stamtąd, akurat tak się ciało wywalało i... No i on jest. Tyle w temacie, on jest. No to ja nie zanudzam i czekam, aż się skończy runda. Został ostatni impostor, ale ja naprawdę nie wiem, kto to może być. Drzwi, drzwi. Idę na kamerę sobie popatrzeć. Czy złapiemy może kogoś na kamerkach? Może, może, może.
O, jesteśmy jakiego? Oho. Dobra, ja nie no zanudzam. Ogólnie to jakiś Among Us teraz dostanie bilet na marce, nie wiadomo za co nawet. Znaczy i dostał. I zobaczmy, czy uda nam się wygrać. O kurde. Dobra, może zadankami wygramy. W takim razie wracamy do naszego zajęcia, kamery. No na kamerach dalej nikogo nie ma. O, to jest niebieski i żółty. No i czarny tam idzie na górę. Najwyżej będziemy się potwierdzali. Drzwi otwieramy. Ogólnie to te przełączniki nie są jakieś super. Teraz ja się rozglądam tak, czemu on mnie goni? Nie, myślałem, że on mnie goni, a po prostu, ale tak to... Uszy mi wystają. Komsy. Wolnie na komsach ktoś na pewno. No ale dobra, jestem. No i się udało naprawić. Tylko gdzie jest żółty? To jest dobre pytanie. On się gdzieś zgubił? Bił czy co? Tam jest. Czemu on idzie na dół?
Udało się. Oho. Meeting. No to jak zawsze nie zanudzam. No i mamy problem, bo jest remis. Ciekawe, czy nam się uda. Bo możemy wygrać zadaniami, bo już dosłownie malutko zostało, ale możemy też przegrać. Ogólnie to nie jest jakoś źle, pomimo, że dalej nie wiem, kto jest. Aha. Trójka tam jest. To było trochę podejrzane. Po co on tam wchodzi? Dobra, zapomniałem tam, żeby zobaczyć, bo przecież nie ma nic. Ale komsy wyłączyli. O, o. Sound Fox, no to jest self raczej. No dobra, nie zanudzam. Nie wierzę, ta runda się będzie w nieskończoność krążyła. Ja już nie wiem, co robić, bo... A, dobra, myślałem, że jesteśmy sami. No Vitals. Nie wiem, co teraz zrobię. Czyli dobrze myślałem. No dobra, to raczej będzie <laughs> koniec. Skoro nie udało się mi, no to cześć.